Przede wszystkim te spotkania służą integracji. Branża powinna się integrować, branża powinna wymieniać doświadczenia między sobą. Mamy coraz więcej turbin wiatrowych, będzie ich znacznie, znacznie więcej. Kształtują się tak naprawdę dopiero dobre praktyki i to jest główny motyw przewodni tej imprezy. Spotykamy się, rozmawiamy, wyciągamy wnioski, ale też słuchamy głosu branży. Słuchamy tego, my jako stowarzyszenie, słuchamy tego, co branża potrzebuje, co trzeba poprawić, żeby branża działała jeszcze sprawniej i lepiej.
Obecnie możemy powiedzieć o dwóch kluczowych kwestiach, z którymi zmaga się branża. Po pierwsze jest to kwestia związana z regulacją cen energii elektrycznej, czyli mamy te ceny maksymalne. Natomiast mamy też problem, który już trwa przez dłuższy czas, a mianowicie problem związany z tym, że coraz mniej powstaje nowych mocy wytwórczych w związku z ustawą 10H. Wobec tego, że nie ma terenów, które spełniałyby wymóg 10H, aby powstały nowe instalacje, wobec tego zbliżamy się do problemu zwanego luką generacyjną.
Widzimy nową rolę dla siebie w kontekście transformacji tej energetyki i wspierania tej nowej dziedziny energetyki, jaką jest energetyka odnawialna. Stąd też moja obecność tutaj na forum po to, żeby pokazać troszkę inne oblicze Urzędu Dozoru Technicznego jako partnera, który wspiera branżę, to jest jedna rzecz, ale druga sprawa, buduje też pewną świadomość w zakresie bezpieczeństwa i buduje pewien konsensus, jak dbać o ten rynek, jak dbać o pewne standardy, które na tym rynku obowiązują, tak aby na tym rynku panowały odpowiednie zasady, żeby też nie było takiej sytuacji, że to najtańszy wygrywa na tym rynku kosztem jakości, kosztem bezpieczeństwa.
Jest to konferencja, która przybliża nas do naszych klientów. Sprawdzamy, czy poznajemy to, z czym oni się na co dzień borykają. I zaznaczenie tutaj naszej obecności jako jeden z największych prowajderów szkolenia do spraw bezpieczeństwa w Polsce.